W dniu dwudziestego czwartego marca dwa tysiące siódmego roku w Zebrzydowicach odbył się tradycyjnie czwarty regionalny konkurs wypieków na Zapusty i Wielkanoc pod tytułem Dorty, kołocze, krepliki i insze placki. Do konkursu zgłosiło się dziewięć kół gospodyń wiejskich oraz Stowarzyszenie z Republiki Czech Maryśka. Celem imprezy jest zachowanie naszego kulinarnego dziedzictwa oraz prezentacja i dokumentacja wypieków z własnego regionu, zwłaszcza tych, które przygotowywane zostały według dawnych już zanikających receptur. Jury w składzie doktor Barbara Grabowska, magister Renata Karpińska oraz magister Przemysław Lose miało niełatwe zadanie. Po burzliwych obradach jury postanowiło przyznać pierwsze miejsce w kategorii stół wielkanocny Kołu Gospodyń Wiejskich z Zebrzydowic. Drugie miejsce natomiast przypadło Kołu Gospodyń Wiejskich z Cieszyna Mnisztwo. Trzecie miejsce przypadło K G W Drogomyśl. W kategorii koszyk wielkanocnych pierwsze miejsce otrzymały Kończyce Małe, drugie miejsce otrzymało K G W Ruptawa, natomiast trzecie miejsce Koło Gospodyń Wiejskich z Ustronia Lipowca. Jury postanowiło przyznać również wyróżnienia, które przypadły dla Stowarzyszenia Maryśka z Bohumina, Koło, Koła Gospodyń Wiejskich Marklowice Górne, Ustronia Centrum oraz Koło Gospodyń Wiejskich z Kaczyc.
Coraz bogaciej, coraz piękniej, wszystko jest coraz bardziej dopracowane. Panie jesteście w strojach regionalnych czy w strojach wspólnie przemyślanych do epoki takiej czy innej. Także musimy wyrazić olbrzymie podziękowanie wszystkim za doskonałe przygotowanie się do tego konkursu, za jednolity poziom, za to bardzo dziękujemy. I teraz już ogłaszam nasz wynik naszych obrad. W kategorii stoisko pierwsze miejsce przyznaliśmy Kole Gospodyń Wiejskich z Zebrzydowic. Drugie miejsce Kole Gospodyń Wiejskich z Mnisztwa, z Cieszyna. Trzecie miejsce Drogomyśl koło imienia Macierzy Ziemi Cieszyńskiej. W kategorii koszyk wielkanocny pierwsze miejsce Koło Gospodyń Wiejskich z Kończyc Małych. Drugie miejsce Koło Gospodyń Wiejskich z Ruptawy. Trzecie miejsce kosz przygotowany przez koło z Ustronia Lipowca. To jeszcze nie koniec nagród, mamy również wyróżnienia i tak te miejsca, pierwsze, drugie, trzecie, jak również wyróżnienia prosilibyśmy, aby traktować jako miejsca równorzędne. Zatem wyróżnienia otrzymało koło Stowarzyszenie. Stowarzyszenie z Bogumina. Drugie wyróżnienie koło z Marklowic Górnych. I kolejne dwa wyróżnienia Ustroń Centrum i Kaczyce. Wszyscy Państwo, którzy mieliście możliwość skosztowania potraw, wiecie, jak trudne mieliśmy zadanie i naprawdę prosimy wszystkie nagrody, wszystkie stoły i koszyki traktować jako miejsca pierwsze.